Malgorzata Socha zdecydowala sie na na to liczyla? Malgorzata Socha jest jedna z najpopularniejszych i najbardziej lubianych przez reklamodawców polskich aktorek. W konsekwencji i również bardzo zapracowana. Socha od lat z wdziekiem laczy karierę z wychowaniem trojga dzieci i prowadzeniem domu. Na dodatek polozonego poza Warszawa, ale, czemu trudno się dziwic, czasem zmęczenie daje się jej we znaki. Postanowiła je zniwelować, a przy okazji zadbać o zdrowie, pozbyć się toksyn i wolnych rodników. Z okazji 43 urodzin wybrała się do spa, gdzie zdecydowała się na kilkudniowy pakiet zabiegów. Wszystko relacjonuje na bieżąco na Instastory. Stad wiadomo, że pierwszego dnia poddala się biczom szkockim, majacym za zadanie pobudzić krazenie i pomóc zwalczyć uporczywy celulit. Sam zabieg do przyjemnych nie należy. Chyba że ktoś lubi mieć ciało chlostane silnymi strumieniami wody o nie dającej się przewidzieć temperaturze. Na szczęście drugiego dnia Socha mogła zrelaksować się z ksiaska w leczniczej kapieli. Trzeci, jak sama ujawnila, też nie był najgorszy, bo dostała jedzenie. Jest lepiej, bo przynajmniej dostałam coś do jedzenia, mogę chrupać. Jest. W planie miała jeszcze hydromasaż i masaż detoksykujący ciepłym miodem. Brzmi milo. Ale każdy, kto go przeżył wie, że kiedy miód stygnie, masaż robi się równie przyjemny, co zrywanie plastra. Co gorsza, Socha nie sprawia wrażenia zachwyconej efektami. Jak wyznala, ilustrując swoje zwierzenia smutnymi minkami. To wszystko pięknie brzmi, ale gdzie jest ta moc, która miała przyjść? Pani obiecuje, że przyjdzie, że będzie coraz lepiej. Oby tak było, bo na razie to się czuję, jakbym była raczej pięć stóp pod ziemią. Współczujecie jej problemów.